Cześć, dzień dobry. Znajdujemy się dzisiaj przy ruinach pałacu w Pankowie, do którego zaraz się udamy.
I zapraszamy na eksplorację.
Zapraszamy na eksplorację.
Z tego pałacu. I przede wszystkim no do podziemi można wejść. Do piwnicy znaczy się. To jest taki chyba jedyny zachowany zamek z fosą. Tutaj widać właśnie tą fosę. A to zaraz. Ty, no, dzisiaj ty fotografa się bawisz. Gotycko-barokowego wzniesiono prawdopodobnie w piętnastym wieku, choć przebudowano go prawdopodobnie w szesnastym. Został on przebudowany w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym dziewiątym. Zrestaurowany w dziewiętnastym wieku, a do jego zniszczenia, tak jak w większości pałacu, doszło w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Całość została wzniesiona na nieregularnej wyspie o kształcie czworoboku, otoczona fosą z wodą, którą tam pokazywałem wcześniej. Za nami znajduje się, no, obróć się, w części wschodniej prostokątny dwukondygnacyjny pałac, a na części zachodniej tam, o, jeszcze w prawo, jeszcze, no tam właśnie, znajduje się czteroboczna wieża obronna i mur obronny właśnie tego pałacu. Hej. Tam w tą stronę. A ty powiedz, co tam dalej.
Po wojnie trzydziestoletniej odbudowany i przebudowany. Dodano wtedy drugą i trzecią kondygnację do kamiennego.
Co do kamiennego.
Tak się zdecydujesz, co tam dodali, to ja tutaj zajrzę. A tutaj nic nie ma.
W zamku prowadzi przęsłowy most kamienny z piętnastego wieku.
Tak. To... No to ten most to my później pokażemy, jak będziemy wychodzić.
Obiekt otoczony fosą jest częściowo częścią wyspy zamkowego, w skład którego wchodzą jeszcze zdewastowany park krajobrazowy oraz zabudowania dawnego folwarku z dziewiętnastego wieku.
Dobrze. Dziękujemy za informację.
Jest to
Wiśtawia. Dobra, to może tu się udamy. Pod tą wieżę. Aha, bo tu pod tą wieżą to są... Hmm,
nic nie
piwnice są. A do piwnic będziesz chciał chodzić?
No
Chyba nie. Czy będziesz chciał chodzić? No to tak jak widać, z tej strony yy, musiał się znajdować właśnie ten pałac.
ładnie.
Jeszcze raz.
What's in here? Najwidoczniej ściana.
<laughs> Tam może się też dostanę za chwilę. Ale przez tyle lat to ogólnie zarósł, nie? Z, bardzo zarósł ten pałac. Ogólnie ja bym się tam do wieży udał. Ogólnie ja bym się tam do wieży udał za chwilę. Hm, trochę wysoko. No wyżej nie ma szans wejść. Spróbuję się dostać pod spód. A ty tu zostaniesz, tak?
Tak.
Dobra.
Chwilę sobie zajmę.
Do piwnic. Chociaż mi się bardziej wydaje, że to jakieś lochy albo coś. Chociaż piwnice też mogą być.
Włącz normalne. O. Kurde. Klimatyczne. Szkoda, że pozawalane. To chyba pozostaje mi wrócić tam do wieży i tam jeszcze yy, spróbować się dostać do podziemi. Jest jeszcze... Oddaj latarkę.
Oddawaj. Tu masz jeszcze.
Też mam zejście. No ale tu ja byłem chyba tutaj. No. Ja tam byłem. Tutaj nie byłem. Czekaj. A tu prawie nic nie ma. A, a w sumie tu byliśmy? Tutaj? Byliśmy. Z tamtej strony, nie? Kurde. Trochę na te kamienie. I tu jest właśnie ta wieża, tak? Tak, to jest ta wieża. Zobaczymy, co jest pod nią. No świeć. Nie S O S, tylko świeć. A nic nie mam prawie. Jakieś otwory. Co? Nic tam nie ma prawie.
A co ty powiedziałeś?
No jakiś otwór tam tylko jest mały. A nic poza tym. No i tu jest właśnie ten folwark cały. I piętnastowieczny most, tak?
Tak.
Okej. I co? Na tym chyba skończymy.
No to skończymy ten odcinek. Zapraszamy na następne. Nagrywa? Jeszcze?
Na razie, cześć.
Ja dziękuję.